Like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Cześć, w dość nietypowym miejscu. Dzisiaj unboxing jedzenia dla koni. Więc zaczynam od pierwszej pięknej paczki. Co my tu mamy? Mamy tutaj płatki jabłkowe. O, płatki jabłkowe, pięknie pachną. Dajemy do paczki. Jest okropny wiatr, bardzo trudna pogoda, więc możecie trochę spadać. Będzie niestety pod takim kątem. W drugiej paczce. O, tu dalej mamy musli dla koni pracujących. O, musli dla koni pracujących. Pudełeczko do spalenia. Ostatnia paczka. To trochę się ciężko ją otwiera, ale mamy trochę łatwiej. Nie pomyślałam niestety noża, ale to nic. Kolejne kartoniki. Syrop flamingo. Może zaczniemy od tego. Że się nie wzięłam noża. Poczekajcie, zastopuję i pójdę po nóż. Już jestem z nożem. Tutaj mamy drożdże paszowe. W kolejnym opakowaniu.
Mamy tutaj bentonik. Fajnie, fajnie. Ostatnią rzeczą u mnie już jest kolejne musli dla koni pracujących. I to na tyle takiego wielkiego unboxingu. Zapraszam Was częściej na mój kanał. Może niedługo wyruszymy z tą stonką na wielką przygodę.